Dzień dobry, witajcie, witam was e, wszystkich bardzo serdecznie. Po krótszej przerwie, blisko dwumiesięcznej. Moi drodzy, witam was, a wraz z e, powitaniem was mam kilka announcementów, kilka nowych zmian do zaprezentowania. Kilka też rzeczy do e, opowiedzenia. Mentora, od razu na start mentora to chyba trochę za dużo. Ja tam tylko widziałem, że było jakieś śledztwo wielkie, że mentor jest gejem. Eee, dowody na to, że się zabierał, zakładał jakieś kabaretki, ale to wszystko, co widziałem. Chyba że coś więcej jest, bo tam nie śledziłem aż tak dużo, mówiąc szczerze. Wy nie wiedzieliście, że tam było... Co? Nie. A, no i od razu napomnę, mamy dwudziestego siódmego czerwca, jest piątek, więc yy, tak, tak, dla, tak na dobrą sprawę to ja już właśnie wracam na stałe. Tylko że sobota i niedziela jest pewnie nie streamerska, więc yy, postreamujemy dopiero w poniedziałek z powrotem. A przez najbliższe dni mam jeszcze jakieś imprezy rodzinne, więc niby powrót, ale do regularności tak daily <laughs> dzień w dzień to jeszcze chwilka, bo nie przemyślałem trochę tego. A, no i turniej będzie szachowy, w którym będę grał o tytuł szachowy, ale tam może nawet pojedziemy ekipą, to wam niedługo damy announcement, więc tyle dobrego. Tak, pokonałem czkawkę i to było trochę pojebane. Miałem dwa dni czkawkę, widzowie. Miałem dwa dni czkawkę, nie troluję. Przez chwilę się zastanawiałem, czy to jest groźne. I od czego w ogóle to możliwe? Nie wiem, czym to może być spowodowane mieć czkawkę dwa, dwa dni. Kurde, no palenie to wypadałoby rzucić. Jestem jednym z ostatnich streamerów, którego kojarzę, który dalej pali. Nie wiem, kto jeszcze oprócz mnie jest takim degeneratem palącym. Nie no, palenie jest passé. Okej, Nitro pali, ale patrzcie, no dobra, Random Bruce rzucił. Eee, Xayoo to nie wiem, chyba rzucił, bo walczył. Gucio rzucił, Slayprox rzucił. Dużo osób rzuciło. Dobrze, pytanka widzę, padają. Moi drodzy, na starcie może zaczniemy od projektów, a przy okazji od podsumowania poprzedniego projektu. Powiem tak, poprzedni turniej szachowy był bezapelacyjnie największym turniejem szachowym w internecie i był ogromnym sukcesem, chociaż nie wszystko poszło zgodnie z planem tak, jak miało być. Wiele rzeczy mogło wyjść lepiej, wiele rzeczy mogło wyjść inaczej, wiele rzeczy mogło wyjść bardziej opłacalniej. Ale nie udało się dopiąć wszystkiego do perfekcji, niestety. Mimo wszystko jestem zadowolony, bo znowu pobiliśmy rekordy oglądalności. Była to ogromna oglądalność. Yy, na wstępie poruszę temat, bo zostałem troszkę pomówiony.
pod moją nieobecność przez Suchara. Już z nim rozmawiałem, mówił, że w sumie nie wie, czemu tak zrobił, sugerując, że nie wypłaciłem nagród na czas. No moi drodzy, nagrody są wypłacone na czas, a nawet przed czasem. I powiem więcej, ten, który najbardziej krzyczał, czyli Netrodal, za ostatnie miejsce, które dostał, bo przeskoczył tych, którzy zostali z, ym, zdyskwalifikowani, dostał tą ostatnią nagrodę, ale pomyliłem się i dałem mu za dużo sto złotych, no. Oprócz tego powstały jakieś plotki, że ktoś tam y, mi pieniędzy nie dał, a ktoś mi dał za dużo, albo że ja ukradłem jakieś pieniądze. Więc zacznę może od podsumowania tego oto projektu. Projektu, jakim był Billin Szachmat Invitational. Pokażę wam, jak to wygląda cyfrowo. Myślę, że możecie się sporo zaskoczyć. No i cyk. Moi drodzy, jestem na ryczałcie. Z tego też tytułu tak wygląda rozliczanie. Tutaj są podsumowane wszystkie wpływy. Kwoty brutto, kwoty netto i finalne kwoty po podatku. Finalne kwoty po podatku oznaczają to, że niezależnie od jakiego dostaję wpływu, ja i tak muszę to rozliczyć, no bo jestem na ryczałcie. Także de facto od tych kwot piętnastu koła, dwudziestu pięciu koła i czterdziestu koła, łącznie z subami, donatami mam osiemdziesiąt pięć tysięcy sto trzydzieści dziewięć złotych na nagrody i organizację całego turnieju, co finalnie po odprowadzeniu podatku ryczałtowego daje mi siedemdziesiąt dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt osiem. Jednakże jak zerkniemy na koszta, gdzie w kwocie netto koszta te wyniosły trzydzieści dziewięć tysięcy, mamy prosty rachunek i w tym wypadku, jeżeli dodamy do tego jeszcze sto tysięcy nagród, które również można potraktować jako koszta, powstaje bardzo proste podsumowanie. siedemdziesiąt dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt osiem tysięcy złotych wpływów minus sto trzydzieści dziewięć tysięcy złotych kosztów równa się minus sześćdziesiąt sześć tysięcy sześćset trzydzieści dwa złote zysku dla mnie. Wszystkie pieniądze były wypłacane bezpośrednio z mojego konta firmowego. Tak jak widzicie, miało tutaj, tutaj też miało miejsce podwójne opodatkowanie. Niemniej jednak ja jestem bardzo zadowolony z tego turnieju i dziękuję sponsorom, którzy zdecydowali się wypłacić pieniądze deklarowane na umowach. Myślę, że to tyle w kwestii turnieju i tyle w kwestii rozliczeń. No, być może nagrody były za wysokie. Jakby nie patrzeć, gdyby nagrody były dwa razy mniejsze, też byśmy byli mniej więcej na minusie. Prawda jest taka, że gdyby inne rzeczy też wyglądały inaczej, to może ten turniej wyszedłby nawet na plus, bo takie były założenia, ale operujemy tym, co jest tu i teraz. Niestety, także tak to wygląda. Dla tych ciekawskich, którzy piszą, ile dolarów z Kika, Twitcha, reklam, donate'ów. Yy, na tej tabelce zaznaczone było, że z donate'ów i subów zarobiłem około cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt osiem, a z reklam jak zarobię więcej niż dwadzieścia dolarów, to szczerze będę zadowolony, bo nie było restreama na Kiku. To tyle, moi drodzy, w kwestii z już yy, turnieju. Jedyne co zostało, to jeszcze rozdanie dwóch największych pucharów dla zwycięzcy turnieju oraz dla Random Bruce'a. No i tyle, moi drodzy, to taka przygoda z turniejem. Kolejny turniej, nie mam pojęcia kiedy. Co z Bilin? Co z Bilin? Moi drodzy, wraz z zakończeniem turnieju dwudziestego dziewiątego kwietnia zakończyłem moją współpracę na każdej płaszczyźnie. Zrezygnowałem z zarządu, a tym samym z zasiadania jako prezes Bilin. W ramach tego, że w tle było, że tak powiem, powstawało porozumienie do opinii publicznej, dużo później została puszczona notka, co oznacza, że w dniu dwudziestego dziewiątego kwietnia nie mam absolutnie nic wspólnego z tą spółką akcyjną. Rozeszliśmy się z uwagi na różne wizje rozwoju tej spółki, no i nie widzieliśmy wspólnego poletka współpracy. Niemniej jednak życzę im powodzenia. Ja zamierzam skupić się sobą. Powiem tak, każdy robi błędy, moi drodzy, ja postaram się robić ich w przyszłości mniej i na razie skupić się na sobie i na naprawdę swoich, dużo mniejszych projektach. Um, I liczę, że teraz będzie już tylko lepiej. Co do nowego, yy, co do nowego, moi drodzy, komputera, pracuję nad tym teraz, wziąłem to za priorytet, jak mi odeszło bardzo dużo obowiązków z głowy, mogę skupić na takimi rzeczami. Pomyślałem w ogóle, żeby yy, spróbować popykać też troszeczkę w inne gry. Widziałem, że moja partnerka Ola już troszeczkę poszła w tym kierunku. Fajne jest to, żeby, żeby popróbować nowych rzeczy. Ja mam naprawdę dużo nieskończonych, nawet niezaczętych tytułów, ale tutaj na pewno musiałbym z wami to ustalić małymi kroczkami, bo mówiąc szczerze, pierwszy raz wracam z taką spokojem ducha, spokojem ducha, gdzie już wszystkie sprawy prawne, jakieś druczki papierkowe mam za sobą. Najwyższa pora z powrotem wrócić do po prostu internetowania i, i zabawy i głupkowania. Wiem, że niedługo wchodzi nowy sezon T F T. E, nie ma co liczyć na to, że kiedykolwiek zwróci mi się ten turniej e, szachowy. Natomiast patrzę na to w innym kierunku. Jeżeli jestem w stanie zrobić tak wielki turniej szachowy, to może kiedyś zrobię równie duże, e, wielkie e, wydarzenie, może z jakiejś innej gry. Bo na pewno czegoś brakuje na rynku. Nie wiem, no na pewno nie, nie, nie ma tytułów, które jeszcze zostały poznane. Nie wszystkie zostały pozwale, poznane. Co z Metinem? No za dużo o Metinie nie mówiłem, dlatego też teraz o Metinie za dużo powiedzieć nie mogę. Bo tak naprawdę to wiem, że nic nie wiem. Suchar wszystko wygadał? No zobaczymy, zobaczymy. Na razie, moi drodzy, zaczęły się wakacje. Ja wiem jedno, chciałbym w tym roku na poważnie powalczyć o tytuł szachowy, czyli turniej I R L szachowy, Mistrzostwa Świata Amatorów. Tylko rozegrać to tak, żeby to były nudne szachy, a zarazem komentowane, no i żebym faktycznie spróbował to zdobyć, no. Myślę, że się uda, co? Nie, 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 żadna FIDE Arena.
Nie, jebać Video Arena i Mentora też. Nie, nie, nie. Dobra, i słuchajcie, teraz to pewnie na co wszyscy czekaliście, czyli lekkie nadrabianie internetu. Leciutkenkę, tak żebym się wdrożył, bo byłem nieaktywny, ale śledziłem tak tylko z pół na pół. Czy są jakieś akcje warte uwagi, które naprawdę zatrzęsły internetem? Nic się nie działo? Dobra, to ja wam będę zadawał pytania. Nie, nie zamierzam odpalać swoje pięć minut, no spokojnie, nie, nie spadłem na głowę. Chociaż wiem, że to jest pewnie dominujący content, no nie? Gonciarz się wybronił. No, to był ciekawy case. Nie będę oglądał z wami całego tego lore, ale mega długo to trwało i mega dużo było tam zawiłych sytuacji, nie wiem, czy kojarzycie. Czy pogodziłem się z Fornalem? Tak, w zasadzie to nawet nie byłem z nim y, pokłóconym. Siema, kiedy kolejna y, przerwa? Nie wiem.